Rozmowy z wyznawcami spiskowej teorii głoszącej, że ludzie nigdy nie wylądowali na Księżycu, bywają naprawdę trudne. Na niektóre pytania można odpowiedzieć krótko. Na przykład, dlaczego amerykańska flaga nie jest sflaczała? Bo ma poprzeczkę. Kto trzymał kamerę telewizyjną transmitującą Armstronga schodzącego z drabinki na Księżyc? Nikt nie trzymał. Automatyczna kamera była przymocowana do lądownika. Dlaczego na zdjęciach, och, uwielbiam to, dlaczego na zdjęciach nie widać gwiazd? Bo gwiazdy świecą słabiej niż odbijająca światło słoneczne powierzchnia Księżyca. Ale jest pytanie, na które jako dziecko sam długo szukałem odpowiedzi, a że były to czasy przedinternetowe, to musiałem szukać jej w bibliotekach i czytelniach. I może ono budzić podejrzenia. Jak do diabła astronautom udało się zabrać na Księżyc samochód? Poproszę eksponat. Jak coś takiego wpakować do lądownika? Kieruj się do gwiazd. Jakiś czas temu dr Tomasz Rożek przedstawił sylwetkę inżyniera Mieczysława Bekkera, bez którego jeżdżenie pojazdem terenowym po Księżycu byłoby niemożliwe. Link do tego filmu znajdziecie w opisie. Uśmiecham się, bo właśnie sobie uświadomiłem, że kosmiczna przygoda polskiego konstruktora rozpoczęła się podobnie jak w przypadku innych ludzi, którzy brali i biorą udział w programach kosmicznych. Od wieczornego patrzenia na naszego naturalnego satelitę. W 1914 roku dziewięcioletni Mietek Bekker wypatrywał na nim śladów pozostawionych przez pana Twardowskiego. Niestety bezskutecznie. Ciekawe, czy przypuszczał wtedy, że wojenna zawierucha i jego pasja do samochodów terenowych sprawią, że pozostawi on na Księżycu swój własny ślad, a właściwie ślady. Dużo śladów. W 1961 roku agencja NASA, realizując ogłoszony kilka miesięcy wcześniej przez prezydenta Kennedy'ego plan lądowania na Księżycu, ogłosiła konkurs na budowę pojazdu, który mógłby transportować astronautów i ładunek po powierzchni Srebrnego Globu. Kontrakt otrzymała firma General Motors i zespół pojazdów terenowych pod kierownictwem Mieczysława Bekkera. Zadanie wcale nie było łatwe. Inżynierowie nie tylko musieli znaleźć odpowiedzi na kilka dość oczywistych pytań, takich jak z czego zrobić opony, czym napędzać koła i wreszcie jak to wszystko spakować do lądownika, ale musieli również zgadywać, bo w czasie, gdy projektowano łazik księżycowy, nikt nie wiedział, jak gruba jest warstwa księżycowego pyłu. Centymetr, dwa, a może 200? Zgadywać musieli też konstruktorzy lądowników. I to do samego końca. Oto jedno z najsłynniejszych zdjęć XX wieku. Neil Armstrong i Buzz Aldrin na Księżycu. W kadrze widzimy nie jednego, ale dwóch astronautów. Buzz występuje tutaj w roli modela, a w szybie jego hełmu odbija się naciskający spust aparatu fotograficznego Hasselblad Neil Armstrong.
Ale jest na tym zdjęciu jeszcze jeden ciekawy element. To wygięty pręt przyczepiony do jednej z nóg lądownika. To sonda, która tuż przed dotknięciem przez lądownik powierzchni Księżyca badała właśnie grubość warstwy pyłu. Zresztą takie sondy możemy zobaczyć na zdjęciach pokazujących lądownik jeszcze na orbicie Srebrnego Globu. Co do jednego, Bekker i ci, którzy jeszcze przed nim zastanawiali się, jak może wyglądać pojazd księżycowy, byli pewni. Na Księżycu najlepiej sprawdzi się silnik elektryczny. O takim napędzie pisał już w swojej książce na Srebrnym Globie Jerzy Żuławski. Czy to właśnie ten fragment powieści zainspirował Bekkera? Przeczytajmy. Już przeszło od 60 godzin jesteśmy w drodze. Wóz posuwa się ciągle. Śpimy na zmianę podczas tego ruchu i teraz podczas ruchu piszę. Zatrzymaliśmy się tylko trochę, aby nabić na nowo akumulatory naszego motoru elektrycznego. Dla oszczędności paliwa, którego będziemy w nocnym mrozie wiele potrzebowali, puściliśmy maszynę w ruch za pomocą zgęszczonego powietrza. Akumulatory musimy nabijać, bo same baterie przy szybkiej jeździe nie wystarczają. Misją Apollo 15, 16 i 17 akumulatory musiały wystarczyć. Nie było możliwości doładowania ich. Ale i nie było takiej potrzeby. Astronauci nie musieli, jak bohaterowie książki Żuławskiego, jechać aż na niewidoczną z Ziemi stronę Księżyca. Mieli jedynie badać teren wokół lądowników. Już w czasie pierwszego lądowania na Księżycu w misji Apollo 11 okazało się, że poruszanie się po nim pieszo jak na Ziemi, choć może wygląda całkiem pociesznie, wcale nie jest ani wygodne, ani bezpieczne. Wypracowana przez astronautów metoda kangurzych skoków była dość efektywna, ale i niebezpieczna, bo groziła upadkiem i rozbiciem osłony hełmu. Pierwsza rzecz się zdarzyła i to nie raz, druga na szczęście nie. No i nie zapominajmy, że trzeba było również jakoś transportować narzędzia i próbki gruntu. W misji Apollo 14, czyli podczas trzeciego lądowania na Księżycu, astronauci użyli do tego urządzenia o nazwie Modular Equipment Transporter, czyli modułowego transportera wyposażenia, choć wszyscy w NASA nazywali go potocznie rikszą. Załoga misji nie wspominała go specjalnie dobrze. Napełnione azotem opony sprawdzały się na księżycowym gruncie dość średnio. Grzęzły w pyle i ciągnięcie księżycowej rikszy było na tyle uciążliwe, że Alan Shepard i Edgar Mitchell woleli ją po prostu nosić. W ten sposób riksza zamieniła się w lektykę. Na szczęście w kolejnych misjach astronauci mieli już poruszać się samochodem. Mieczysław Bekker i jego zespół inżynierów General Motors, projektując pojazd, doskonale wiedzieli, że zastosowanie klasycznych opon może sprawić całą masę kłopotów w niemal całkowitej próżni i na zapylonej powierzchni Księżyca. Zdecydowali się więc na zastosowanie opon plecionych z fortepianowego drutu, który był wystarczająco sprężysty, wytrzymały, no i oczywiście lekki. Jak wspomniałem, pojazd był poruszany przy pomocy silnika elektrycznego. Wróć, silników, bo każde koło posiadało niezależny napęd, co z kolei rozwiązało również problem stosowania ciężkiego i niewygodnego mechanizmu różnicowego.
LRV, czyli Lunar Roving Vehicle, był rzeczywiście lekki. Na Ziemi ważył 210 kg, na Księżycu 6 razy mniej. Mógł przewozić ładunek ważący maksymalnie 440 kg, w tym dwóch astronautów, sprzęt i oczywiście próbki księżycowego gruntu. Powiedzmy to sobie szczerze, księżycowy łazik demonem prędkości nie był. W pierwszych misjach osiągał prędkość jakichś 10 km na godzinę, chociaż w ostatniej misji Apollo 17 astronautom udało się go rozpędzić do prędkości niemal dwukrotnie większej. Astronauci wspominali, że LRV prowadził się lekko i przyjemnie i wręcz zachęcał do tego, by trochę poszaleć. A czym prowadziło się łazik? No, nie kierownicą, którą w grubych rękawicach skafandra próżniowego trudno byłoby operować. Panel kontrolny wyposażony został w specjalną manetkę i jest ona również tutaj w tym modelu. Ale zostawmy na chwilę technikalia z boku. Wiele osób zastanawia się, w jaki sposób pojazd wielkości ziemskiego samochodu udało się spakować do księżycowego lądownika, a potem jeszcze na miejscu rozłożyć. Oczywiście mógłbym teraz pokazać jakiś archiwalny film albo fragment z instrukcji, którą NASA przygotowała dla astronautów i którą ćwiczyli na Ziemi do znudzenia. Ale wolę posłużyć się modelem Lego, który stoi przede mną od początku tego filmu i który składa się na podobnej zasadzie, na której składał się prawdziwy łazik księżycowy. I tutaj poproszę mojego pomocnika i właściciela tego modelu, Bartka Plebana, aby zademonstrował składanie się łazika księżycowego. Uwaga, trochę magii telewizyjnej. Voila! Tak wygląda złożony łazik. Sztuka origami ma dobrych kilkaset lat, a przemysł kosmiczny czerpie z niej inspirację właściwie od samego początku. Porównania do sztuki kreatywnego składania papieru nie zastosowałem przypadkowo. LRV nie był szczytem bezawaryjności. Astronauci w każdej z trzech misji, w której go użyto, mieli z nim jakieś problemy. Nawalał układ sterowania albo któryś z silników. Jednak do historii przeszła tylko jedna awaria podczas misji Apollo 17. Jej dowódca Eugene Cernan przypadkowo zahaczył młotkiem o błotnik łazika i oderwał jego kawałek. Na Ziemi oderwany przedni błotnik może oznaczać w najgorszym wypadku piasek w oczach. Na Księżycu fragmenty gruntu mogą uszkodzić osłony hełmów. Problem trzeba było szybko rozwiązać i rozwiązano go dzięki przemyślnemu złożeniu niczym w origami pliku map z okładkami i użyciu czegoś, co uratowało niejedną misję kosmiczną. Srebrnej taśmy samoprzylepnej. Trzy łaziki księżycowe stoją w miejscach swoich lądowań do dziś. W sumie przejechały grubo ponad 100 km po powierzchni Srebrnego Globu, za każdym razem oddalając się od niego na kilka kilometrów. Trasy ich przejazdów możemy zobaczyć na zdjęciach wykonanych przez satelity okrążające Księżyc. Odciśnięte w księżycowym pyle ślady drucianych kół są doskonale widoczne z orbity. Ostatni z pojazdów zaprojektowanych przez zespół inżyniera Mieczysława Bekkera pomógł zarejestrować historyczną, aczkolwiek smutną chwilę – start na Ziemię załogi Apollo 17.
Obiektyw kamery zamontowanej na łaziku, sterowanej z Ziemi, podążał za górnym stopniem lądownika księżycowego, gdy ten zmierzał po raz ostatni na orbitę Ziemi. Czy wówczas ktoś mógłby przypuszczać, że na powrót ludzi na Księżyc przyjdzie nam czekać tak długo? Właściwie to nie wiemy jak długo, bo program Artemis, podczas którego ponownie ludzka stopa stanie na Srebrnym Globie, wciąż się opóźnia i kto wie, czy nie trafi na cmentarz ambitnych, lecz nigdy niezrealizowanych misji kosmicznych.